Cześć, witam was bardzo serdecznie. To będzie pokazówka nowej postaci.
I enjoy being alone. Fewer unintended casualties.
Jest nią oczywiście Ornn. I całkiem ładnie wygląda, powiem wam szczerze. Tutaj mu się dymi z czachy, że tak powiem. Ornn jest dość ciekawą postacią, bo ma kilka nowych mechanik. Ma jedną mechanikę na pasywce nową i ma coś takiego, że w sumie ma trzy nowe mechaniki. Ma pasywkę unikalną, ma nową formę crowd control, czyli nowy cecek i jeszcze może niszczyć przeciwnych jakby stworzone ściany przez przeciwnika, czyli talię, ulta, ścianę Anivii i tak dalej. On może właśnie to niszczyć. Więc zobaczmy sobie najpierw te wszystkie animacje, jakie on ma, a potem omówimy skille.
They rarely stand again.
I ma strasznie fajny głos, naprawdę mi się głos podoba jego. Dobra, zobaczmy sobie animację. To jest chyba żart. <laughs> Nie, naprawdę fajny ma żart. Żart jest z taką, wiecie, z taką historią lekką. Że tutaj sobie jakieś jajko rozbił, gotował i nagle poro mu zjada. Fajne, podoba mi się coś takiego.
Whatever you want, the answer is go away.
Tamto też ma fajnego. Ogólnie Ornn jest zrobiony w taki sposób. Zobaczmy sobie taniec. O, jaki fajny taniec. Ornn jest zrobiony w taki sposób, że jest bardzo taki spokojny, ale jak się trzeba wkurzyć, to się wkurzy. Jest taki, wiecie, odwalcie się ode mnie, ja sobie żyję własnym życiem, coś takiego. Animację ma, powiem wam szczerze, pierwsza klasa. Szczególnie taniec, taniec jest genialny. I żart. Super. <laughs> No wyobraźcie sobie, jak na linii tak zabijecie kogoś i na jego ciele coś takiego robicie. No to jest przecież piękne. Dobra, i zobaczmy jeszcze recall. Recall też ma bardzo fajny, pasuje do postaci. Okej, więc mamy wszystkie animacje i teraz sobie przejdziemy do omówienia skilli i powiem wam szczerze, że jest tu co omawiać, bo jest trochę rzeczy do omówienia, więc ja też widzę wszystko pierwszy raz tak naprawdę, bo widziałem tylko jakby jak wyglądają skille, ale scalingów, damage'a i tak dalej nie widziałem tego.
When your choices run out of whatever children are,
Tak samo jak pasywka działa w Jakby w akcji też tego nie widziałem, więc sobie zaraz to wszystko jakby razem zbadamy. Więc zaczynając od pasywa, jest coś takiego, że Ornn może kupować itemy w bazie. I teraz moje pytanie jest takie, czy on może kupić znaczy poza bazą może kupować itemy. Czyli może sobie na przykład kupić, nie wiem, jakiś item stojąc tutaj, tak? Tylko pytanie teraz się rodzi takie, czy on może kupić potkę? Nie może. Doran's Shielda na przykład może kupić.
Good.
I mam Doran's Shielda. Tylko co to jest w takim razie, ten pasek tutaj? On mi sugeruje itemy, jakie mogę kupić? Czy o co chodzi? Aha, to są po prostu chyba takie sugerowane itemy, żeby nie zapomnieć, że się ma tą pasywę. Czyli na przykład sobie Frozen Hearta wykuję. Podoba mi się ta animacja, że on tak na koniec pyk, młotkiem dobija jeszcze. Fajne to jest. Czyli teoretycznie Ornn może wykuć sobie każdego itemka.
I taught Doran everything he knows.
Fajnie. I to nie jest tak, że kosztuje więcej. I warto też spojrzeć tutaj na te pomarańczowe itemy, bo są to itemy jakby ulepszone przez Orna i te itemy może kupować każdy sojusznik. Czyli kupmy sobie na przykład, tam jest chyba locket z tych itemów. Jeden z tych itemów to był locket, z tego co pamiętam. Kupmy sobie locketa więc. Jest tutaj. Wykujmy sobie locketa zwykłego i sobie porównamy z tym ulepszonym. Dobra, mamy tego zwykłego locketa. I teraz tak, ten ulepszony daje nam... Tutaj się nic nie zmienia w aktywie. To jest spoko, bo tego aktywu nie powinni ruszać. Ale za to dodaje nam 20 armora i 15 Magic Resista kosztem 500 golda. I powiem wam, że to jest dość duży spike jakby. 500 golda kosztują te itemy na supporta, z tego co wiem. O, i mamy to. Oczywiście, tak jak mówiłem, sojusznicy też to mogą kupić. Tu się efekt nie zmienia. A co ciekawe, nie było dźwięku. Jeszcze sobie zobaczę, żeby tutaj zresetować wszystko. O właśnie. Nie wiem, czemu nie ma dźwięku tego Solari. Chyba dlatego, że to jest, wiecie, ten ornowy item. To nie jest zrobione jeszcze. Dokładnie tak. Nie ma przypisanego dźwięku do tego itemu. Muszę to naprawić. I też widać, że unikalne pasywki się wyłączają razem, więc nie można tutaj jakby abuzować tego czy coś takiego. Nie można sprzedawać itemów, jak jesteśmy tutaj. Dobra, to musimy wejść do bazy i posprzedawać te itemki. I jak jesteśmy w bazie, to już nie kuję itemów, więc spoko. Innym itemem jest oczywiście Infinity Edge i ma on 100 AD zamiast 70.
Dużo. Trinity Force ma ulepszone dosłownie wszystko oprócz cooldownów. Patrzcie, 8% movement speeda, 50 atak procent speeda, tutaj 35 AD, więcej healtha, więcej many. Spoko. Abyssal, to jest Infernal Mask, w ogóle zmieniła się też nazwa. Trinity Fusion, a tutaj jest co? Molten Edge, to jest Infernal Mask. Ma więcej HP i więcej Magic Resistów, 90 aż. Wyobraźcie sobie drużynę Orna w late game'ie z tymi itemami. Tutaj aż o 55 AP zwiększa, to jest też dużo. Za 1000 golda, to już są za 1000 golda ulepszenia. Tutaj mamy Black Cleavera, więcej AD i więcej HP. Całkiem fajne. Sunfire Cape, trochę wypadł z mety, ale tutaj 90 armora daje aż. To jest dużo, jak na item 1. I 600 healtha. Te itemy na tanków są mocne, bo te na damage to tak wiecie. Niby dają, ale... Tutaj regeny się zwiększyły i HP o 100, ale to jest za 500 golda ulepszenie, więc spoko. I to już widzieliśmy. A co kupię? Co jak kupimy to? On mówi coś? A po prostu jest ten dźwięk specjalny i tyle.
Gods do not need followers. Followers need gods.
Okej. Także widzieliśmy sobie pasywkę, wiemy już, jak działa. Spoko. Zobaczmy sobie skille. Na Q Ornn wali coś takiego i tworzy jakby ścianę. Ta ściana będzie użyta potem, zobaczycie do czego. Wątpię, żeby to tym dało się blokować jakieś przejście albo coś takiego. No wydaje mi się, że jedynym przejściem, jakie można blokować, to jest tutaj, nie? I nie może przeciwnik tędy uciec. Tak samo tutaj i tak dalej, i tak dalej. O i tutaj. Także przy wieżach, może gdzieś na mapie, no nie chce mi się szukać za bardzo. Czy to bije procentówkę jakąś, czy to bije tylko obrażenia tutaj? I jeśli trafimy chyba na samym końcu, to... O, widzicie? Patrzcie.
Volibear made the first river.
Normalnie w gościu jest. Ciekawe, czy to może zablokować kogoś. To leci zawsze ten sam dystans i jeszcze widzę, że spowalnia. Tylko pytanie jest takie. Patrzcie. Tak, dobra. Tylko walnięcie i slowuje na 2 sekundy. Także spoko. Taki mały cecek. Wydaje mi się, że to będzie też top laner, więc to taki mały cecek na linii.
Hammer never fails.
Czy tam może na lesie będzie się tego dało grać. Ładną animację autoataku ma też. O. Całkiem spoko.
O, i jak jesteśmy w walce, to nie możemy tego sklepu używać, też zauważcie to. Dobra, W jest dość ciekawe, bo nakłada tego nowego CCK. Tak samo nakłada nowego CCK nasze ulti, ale ulti jest genialne, zobaczcie zaraz. W to jest chyba coś takiego jak Rumbla Q, tylko że nie. Bo widzicie? O. I nałożyło tego nowego CCK. W to jest takie palenie i on idzie do przodu, jak pali i nie da się nic zrobić, patrzcie. Też on jest jakby na ulcie Malphite'a, coś takiego ma, że nie da się go w żaden sposób zatrzymać, nie da się go odbić. Także tego W można używać, gdy na przykład leci do was, nie wiem, Charm Ahri i wy klikacie to W i nic wam nie stanie się, bo jesteście nie do ruszenia. Więc jeśli CC-ki dostajecie, to jest spoko. To bije też z waszego max healtha chyba? Nie, przeciwnika current healtha bije obrażenia jako magic damage, czyli może bić dużo na początku walki, plus dodatkowo jeszcze shielduje was, daje wam tarczę.
The gods don't understand me.
Oczywiście Ornn jest tankiem, więc takie rzeczy są spoko. I daje nam ten nowy cecek na 6 sekund. Jeszcze wiem, że jak on zautoatakuje tą jednostkę, tutaj jest. Tak.
Backbreaking labor is life's greatest
Autoatak jeszcze właśnie pęka jakby tego CCK. To coś, nie wiem, czy stunuje, knockupuje na jedną sekundę, to nie wiem, czy to będzie się dało sprawdzić. Ogólnie to coś, czyli to ten brittle, tak się to nazywa, powoduje, że wszystkie CC-ki, hard CC-ki, czyli na przykład podrzucenie i tak dalej, będą na dłużej stunowały, będą na dłużej trwały jakby, czyli charm będzie trwał dłużej, stun będzie też trwał dłużej. To jest nowy cecek i tylko i wyłącznie Ornn go ma w tym momencie.
This really needs a term.
Tutaj też odrzuca troszeczkę. Jak się zastanawiam w tym momencie, w combo, który można zrobić, można trzy razy odrzucić przeciwnika. Okej. Wydłuża czas trwania tych CC-ków o 30% i zadaje 10% max healtha jako magic damage. I to chyba od każdego CC-ka jest i też od sojuszników. Dobra, E to jest coś takiego jak Ulti Malphite'a, tylko że nie, bo to jest po prostu takie wbijanie się w gościa. O, możemy sprawdzić teraz, patrzcie. Jak wbijemy się, nie pękło i nie zdaje magic damage'a, czyli CC-ki nie zadają magic damage'a większego jakby, ale chyba trwają dłużej po prostu. Także spoko. Chyba że to ma być hard cecek i to nie jest hard cecek. Zaraz to sprawdzimy.
Teraz chyba pękło. Także chyba zadaje jednak ten magic damage przy hard CC-ku. No ale spoko. Gdy odbijemy się od ściany z tego E, to podrzucamy, więc to jest takie ulti Malphite'a tak naprawdę. I widzicie, ten stun trwa tyle, a gdy mamy Brittle na gościu, o, jakie dziwne to było. To trwa zdecydowanie dłużej i jeszcze pęka właśnie tym magic damage'em. Wydaje mi się, że będzie się W maksować na linii, możemy sobie to szybko sprawdzić, klikając tutaj levele. 18 poziom i zobaczmy. Na poziom dostajemy tutaj 10 obrażeń, większy slow i cooldown zmniejszony. Tutaj dostajemy max damage i minimum damage zwiększony. Wydaje mi się, że to W tak czy siak się będzie maksować. W, a potem Q. A tutaj mamy bardziej utility spella, tylko że on też dostaje dużo obrażeń, powiem wam szczerze. Maksujmy sobie to W i zobaczmy na piątym poziomie, ile to daje. 25% current health'a przeciwnika. To jest dużo, powiem wam szczerze, patrzcie. To jest na tym typie 2000. I jeszcze jak walniecie, to też walnie troszeczkę.
Getting relieve stress.
I jeszcze shielda dostajecie za to, także mi się wydaje, że W będzie się maksować. Mogę się oczywiście mylić. Maksowane Q bije 140 bazowo, 60% slowa daje 2 sekundy. Wydaje mi się, że podstawowym kombem na nim będzie kliknięcie Q, czyli patrzcie, klikacie sobie Q i od razu E i chyba, a, nie dolecicie jeszcze, czyli musicie kliknąć Q i po chwili rzucić to E, bo to E będzie niszczyć te Q i będzie jakby podrzucać przeciwników. Patrzcie, o, widzicie? Coś takiego się dzieje. Zmaksowane E ma 100 damage'a. Tutaj widzę, że się skaluje z armorem i magic resistami, tylko i wyłącznie to E, więc spoko. I jeśli właśnie wbijemy gościa w ścianę, to zwiększa się damage bazowy dwukrotnie, ale z tego magic resist i armor się nie zwiększa dwukrotnie. Więc to jest to. R jest całkiem ciekawa, już wam pokazuję. Kiedy levelujemy ją, to zmniejsza się tylko cooldown, slow się zwiększa i damage. Zobaczmy na trzecim, jest 80% slowa, całkiem spoko.
Humans have to have some things right.
R jest ogromna, patrzcie na to.
Beer, dark beer.
Ornn przywołuje swojego jakby, nie wiem, co to jest, barana? I może go odbić jeszcze do tego. O, jak to daleko leci. Więc samo przywołanie barana nakłada to. O, teraz mi się tego nie udało zrobić. Lololol. Trzeba będzie wytajmować to dobrze. Samo przywołanie barana nakłada ten brittle. A odbicie go jeszcze nakłada brittle raz chyba, albo nie, detonuje tego brittle chyba, patrzcie. Zobaczymy to.
Aha, chyba jeszcze raz nakłada. Chcę to dokładnie sprawdzić, żeby nie było przypału. No, nie trafiłem sobie nawet. Okej, nakłada Brittle. Także mamy na gościu Brittla i wiecie, podrzucamy go. Ej, nie jest tak łatwo trafić tym ultem. Już widzę, jak będzie failowany, ale jest całkiem, całkiem spoko. Sprawdźmy jeszcze zasięg. Jeśli weźmiemy barana, przywołamy stąd, to czy on wróci? On wróci troszeczkę dalej niż był, mi się wydaje. Także spoko. I ten baran slowuje i oczywiście jak go odbijemy, to podrzuca. Ulti ma naprawdę bardzo duży potencjał, powiem wam szczerze, do robienia walk, bo jeśli pójdziecie sobie tutaj na przykład i tu są przeciwnicy, a załóżmy, że te wardy to są przeciwnicy. O, to super. <laughs> Załóżmy, że te wardy to są przeciwnicy. O tutaj, nie? I wiecie, wy sobie stoicie za ścianą, nie widać was i przywołujecie tą Erkę. Już ich zeslowowało i tu ich już podrzuca, jak uciekają. Tutaj w ogóle ciężko zareagować na to coś, no naprawdę. Jest to naprawdę bardzo, bardzo silny ult. Jeden z silniejszych w grze, powiedziałbym szczerze, bo zasięg jest ogromny. Także Erka jest świetna. Ogólnie Ornn ma bardzo przyjemny skillset, powiem wam szczerze. I jest to na pewno bardziej napchane efektami niż to było u Kane'a, bo u Kane'a efektowne było tylko zmienienie się w inną formę, a tutaj Ornn ma wszystko efektowne, naprawdę. Widać, że tutaj zostało dużo pracy włożone w tą postać i wygląda naprawdę świetnie. Jest jeszcze skin do Orna, nie wiem, czy mi się uda go pokazać, bo chyba się nie da go w tym momencie odpalić. Jeśli mi się uda, to jeszcze wam potem dorzucę bonusowo pokazówkę tych skilli z jego skina. Ten skin to jest taki elektryczny. Jak mi się nie uda, to niestety zostawię was z samym splash artem na koniec i tyle. Także to by było na tyle. Jeszcze możemy sobie zobaczyć śmierć Orna, jak wygląda. I ja już się z wami będę żegnał. No umrzyj. Co tam robisz? O, na twarz upadł. Nie wiem, co bym mógł w sumie pokazać jeszcze u niego. Jak się jeszcze zastanawiam na chwilę, może coś jeszcze wymyślę. No i nie wydaje mi się, żebym coś wymyślił. Ale to ult jest fajne. Dobra, no to nie będę przedłużał, jest 20 minut gry już. Możemy zobaczyć w sumie wyjście z bazy. O, to jest spoko pomysł. Zobaczmy.
Jak sobie idzie. A tak sobie trupta, słodziutko. O, wiem, co mogę pokazać wam jeszcze. Mogę wam pokazać jeszcze, jak kryta robi. Więc sobie zobaczmy jego kryta. Ciekawe, czy coś ciekawego robi. Na przykład kopie w gębę kogoś, tak jak Sion to robił. A, dwoma narzędziami po prostu wali. Spoko. A czy to też walnie kryta? Nie, nie walnie.
Even my beard is angry.
Okej, warto było sprawdzić, co nie? Fajne. Dobra, to był Ornn. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. I widzimy się w kolejnych materiałach. Dzięki wielkie za obejrzenie. Jeśli nie będzie tego skina dostępnego, to niestety wam nie mogę go pokazać. Ale jeśli będzie, to jeszcze zaraz się będziemy widzieć. Tak czy inaczej, ja już się z wami żegnam i na razie.